Cześć, witam was. No wiem, że nic nie widać. <laughs> Nie no, nic nie widać, naprawdę. Bo powiem wam, no już jest listopad, tak to wygląda. Ale tam mam muchawę, pozbieramy liście na szybkości. Yy, nic nie widać, ale robię to dla dźwięku. Ważne, że będziecie słyszeć. Także dobra, ja tu już biorę. No i zapłon włączamy i palimy. Co jest? O! Jest! Haha! Dobra. Pozbierałem, może trochę mnie z tym krzykiem tam poniosło, ale... Nie, no, no, dobra, to się wytnie. Dobra, także trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!